Hej chłopaki, tu Iwan. Dziś jest wielki dzień, więc mnie tu nie będzie, ale przygotowałem coś ciekawego dla moich przyjaciół. Zamówiłem tę paczkę. Dam wam 5 sekund na napisanie w komentarzach, co myślicie, że jest w środku. Czas minął.
It's time to stop!
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co napisaliście. Już jestem spóźniony, więc muszę lecieć. Na razie, chłopaki.
Iwan, gdzie jesteś? Gdzie się podziałeś? Co to za wielkie pudło? Zamówiliście coś delikatne? Chodź tutaj. Czy zamówiłeś tę dostawę?
Spójrzcie, jest notatka. Słuchajcie, kiedy mnie nie będzie, zamówiłem wam prawdziwego robota. Jest zupełnie jak ja. Bawcie się dobrze.
Otwórzmy to. Ale jak mamy to otworzyć?
Zajmę się tym.
Uważaj, to jest kruche.
Chcę to zobaczyć. Wygląda zupełnie jak Iwan.
Wygląda super.
To naprawdę dobra replika.
Jest instrukcja.
Ciekawe, co on potrafi zrobić.
Robo Iwan, najlepszy przyjaciel i pomocnik. Dokładna kopia oryginalnego Iwana. Jest link do strony internetowej. Możesz zamówić wszelkiego rodzaju Iwanów. Doktor Iwan, strażak Iwan, a nawet bokser Iwan.
Ciekawe, jak się go włącza.
Zobacz, jest przycisk.
Mówią, że powinien przyjść z pilotem.
O, jest. No, wstań.
Naprawdę stoi pionowo.
Poczekaj, daj mi to teraz.
Guten Tag, ich bin Robot Iwan.
Och, co to znaczy?
Musimy zmienić język.
Привіт, хлопці. Ja Robo Iwan.
Wydaje mi się, że to też nie to.
Co ty na to?
Jestem Robo Iwan.
Tu ten właściwy. Daj mi to. Wow, tyle przycisków. Ciekawe, co zrobi ten przycisk. Czy możesz to wyłączyć?
O, proszę, pozwól mi spróbować.
O, to pachnie cytryną. Moglibyśmy użyć tego jako odświeżacza powietrza do pokoi. Pachniałoby tak przyjemnie.
Do czego służy ten zielony przycisk? To jest super. Chyba pilot się rozładował. Już go nie potrzebujemy.
Tu jest napisane, że Iwan może być sterowany głosem. Iwan, słyszysz nas?
Jasne, oczywiście.
Iwan, co ty możesz zrobić?
Lista funkcji Iwana jest bardzo długa. Mogę gotować, sprzątać, pływać, skakać, tańczyć, bawić się. Żartuję.
Robot Iwan, możesz robić zdjęcia?
Jasne, mogę.
Odwróć się.
Porozmawiaj o technologii.
Spójrz, naprawdę zrobił zdjęcie. Polubcie ten film, jeśli chcecie robota takiego jak ten, ale na razie będziemy się z nim dobrze bawić.
Tak.
Mam tyle pomysłów.
Ale gorąco. Chciałbym mieć trochę świeżo wyciskanego soku pomarańczowego.
Tak, to byłoby fajnie, właściwie.
Czy możesz coś przynieść?
Maria, mamy teraz Robo Iwana. Możemy go zapytać.
Och, jasne, Iwan.
Robo Ivan.
Jest 107 stopni.
Dzięki, zrobisz mi sok pomarańczowy?
Mogę. Sekundkę.
Poproszę sok jabłkowo-pomarańczowy.
Piełnie?
Ale fajny robot, potrafi zrobić nam sok. Co on robi?
Wow, ale czadowo.
Ja też chcę jeden.
Okej, robię właśnie sok. Zaczynam?
Czy mogę dostać trochę lodu na górę?
Jasne.
Ale fajny robot. Możesz mi pomóc napompować materac. Chcę iść popływać.
Jasne, oczywiście.
Maria, widziałaś to? Ailey Chad. Dzięki, Robo Ivan.
Robo Iwan, możesz mi zrobić trochę chłodnego powietrza? Jest mi tak gorąco.
Chłodzenie powietrza. Wciągające.
Och, to jest takie dobre.
Taki głodny. Ugotować coś. A może zadzwonić po Robo Iwana, żeby zrobił to za mnie? Robo Ivan.
Czy do mnie dzwoniłeś, Stanley?
Robo Iwan, czy mógłbyś coś dla mnie ugotować?
Jasne, mogę. Co byś chciał?
Trochę sałatki i kanapek.
Włączam tryb gotowania.
O, zrobiłem to tak szybko. To jest super.
Twoja kanapka jest gotowa. Chcesz, żebym ją podgrzał?
Och, tak, no dalej.
Smacznego, Stanley. Smacznego.
Dzięki. Minęło dopiero 10 sekund. Napiszcie w komentarzach, co chcielibyście, żeby wasz robot zrobił. Ale pyszne.
Robo Iwan.
Czy tak?
Hej, pomożesz mi z pracą domową? Pytanie brzmi: pierwiastek kwadratowy z 84 minus pierwiastek kwadratowy z 26.
Przykro mi, nie mogę ci pomóc. Włączam hasło rodzicielskie.
Jakie jest hasło? O kurczę, spróbuję go zhakować. Pozwól zgadnę. 1, 1, 1, 1.
Nieprawidłowe hasło.
Dobra, spróbuję. 1, 2, 3, 4, wykrzyknik.
Niepoprawne hasło.
O, mam pomysł. Może to rok urodzenia Iwana. Czy hasło to 2011?
Niezła próba, ale nie. Włączam tryb blokady.
Co ja do cholery zrobiłem? Jak mam ponownie uruchomić? Spróbuję nacisnąć ten przycisk.
Cześć, jestem Robo Iwan.
Chyba zadziałało. Chyba teraz muszę sam zrobić pracę domową.
Edukacja jest dla ciebie dobra.
Robo Iwan, mamy mały problem. O, jesteś tutaj.
Co się dzieje?
Moja koszulka jest cała mokra i chcę ją wysuszyć.
Robo Iwan może zrobić wszystko. Zrobimy to w mgnieniu oka. Zrobione.
Jest naprawdę fajna, ale jest pognieciona. Wyprasujesz ją dla mnie?
Też mogę to zrobić.
O, dzięki. Jesteś bohaterem. Możesz wysuszyć mi włosy?
Jasne, mogę to zrobić.
Wow, to naprawdę zadziałało. Jesteś najlepszy. Robo Iwan, bracie.
Nie jestem twoim bratem.
Robo Iwan, chodź tu! Chodź tu! Teraz włącz mi kolejny film.
Mogę zaproponować, żeby chłopak mojej siostry przebrał się za wampira albo zrobić 1000 żartów przyjaciołom.
Zróbmy 1000 psikusów moim przyjaciołom. A jeszcze jedno, bracie. Podładujesz mój telefon?
Jasne, oczywiście.
Przyszłe technologie?
Stanley, pozwól mi pobawić się z Robertem Iwanem.
Nie, oglądam YouTube'a.
Rob Iwan, chcę posłuchać muzyki. Czy możesz włączyć muzykę, proszę?
Ni wideo.
Muzyka.
Ni wideo.
Robo Iwan, muzyka.
Ni wideo.
Muzyka?
Co mu zrobiłeś?
Co się stało?
Myślę, że zepsuliśmy robota.
Myślę, że go złamałeś.
To ty zrobiłeś.
To ty zrobiłeś.
Ty zrobiłeś!
Nie, ty zrobiłeś.
Gdybyś zostawił wideo włączone, wszystko byłoby dobrze.
A gdybyś pozwolił mi grać moją muzykę, byłoby jeszcze lepiej. Co teraz robimy?
Może po prostu się go pozbędziemy.
Chłopaki, co się dzieje?
Nie ma czasu na gadanie. Pomóż.
Z czym pomóc?
Po prostu złap jego ciało i pomóż nam się go pozbyć.
Stanley go złamał.
To był Prithvi.
Nie, to ty zrobiłeś. To byłeś ty.
Nie, co ty.
To byłeś ty.
To wszystko przez ciebie.
To było całkowicie twoje.
Co zrobiliście?
Zdenerwował się, próbując włączyć muzykę i nie pozwalając mi oglądać wideo.
A gdyby pozwolił mi oczyścić muzykę, byłoby jeszcze lepiej.
Masz jakiś pomysł, jak go naprawić?
Tak, po prostu nie mogliśmy się go pozbyć.
Cześć wszyscy. Co porabiałeś? Go to jest.
Robot się trochę popsuł.
I chcieliśmy dostać za to zwrot pieniędzy.
No dobrze, w porządku. Przynajmniej teraz macie prawdziwego Iwana.
Fajnie, to zrób mi sok pomarańczowy, proszę.
No cóż, to był Iwan. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj mój kanał i nie zapomnij polubić tego filmu. Na razie wszystkim, bye!